Dilmun sześć jeden jeden to znak wywoławczy towarowego Boeinga D H L-u. Samolot wystartował z włoskiego Bergamo. Leci przez Szwajcarię i Niemcy do Brukseli.
Dillman six one one, squawk seven five two four.
Dilmun sześć jeden jeden, squawk siedem pięć dwa cztery, siedem pięć dwa cztery sześć jeden jeden.
six one one.
Dillman six one one, climb flight level three two zero.
Dilmun sześć jeden jeden, wznoś się, poziom lotu trzy dwa zero. Nielsen poleca maszynie zwiększyć wysokość. Przyjąłem, wznoszę się, poziom lotu trzy dwa zero.
And requesting three six zero, thanks, if it's available.
Poproszę trzy sześć zero, jeśli dostępny.
Pilots ask for the most efficient flight level that they can fly at.
Piloci chcą latać jak najoszczędniej. Na trzydziestu sześciu tysiącach stóp zużywa się znacznie mniej paliwa.
And in this case, thirty-six thousand feet is much more fuel efficient.
Dillman six one one, climb flight level three six zero.
Dilmun sześć jeden jeden, wznoś się, poziom lotu trzy sześć zero.
Climb flight level three six zero.
Wznoszę się, poziom lotu trzy sześć zero, Dilmun sześć jeden jeden.
Gentleman six one one.
Nielsen zezwala na lot wyżej i zapisuje zmianę.
You use flight strips to plan the traffic ahead.
Paski postępu lotu służą do planowania ruchu.
With the strips and flight screen, we have a good picture of what is going to happen.
One i ekran radaru dają dobre pojęcie o sytuacji. O dwudziestej trzeciej trzydzieści sytuacja się zmienia. Zurych, dobry wieczór, Bravo Tango Charlie dwa dziewięć trzy siedem. Jednocześnie zgłaszają się dwie załogi, jedna na stanowisku obok. Airbus podchodzi do lotniska we Friedrichshafen. Inny samolot wyżej wleciał w górny sektor. Aerolloyd jeden jeden trzy pięć, zniżam poziom lotu osiem zero. Nielsen krótko odpowiada Airbusowi.
Aeroloid one one three five, roger.
Aerolloyd jeden jeden trzy pięć przyjąłem, wywołam cię.
Uh, call you back.
Musi zidentyfikować maszynę w górnym sektorze.
Station calling, say again, please.
Wołający, powtórz. Zurych, dobry wieczór. To rosyjski Tu sto pięćdziesiąt cztery Bashkirian Airlines. Zjawił się nieco wcześniej. Leci z Moskwy do Barcelony.
Bravo Tango Charlie two nine three seven.
Bravo Tango Charlie dwa dziewięć trzy siedem, poziom trzy sześć zero.
Level.
Czterdziestoletni Oleg Grigoriew jest głównym pilotem przewoźnika. Dzisiaj egzaminuje pięćdziesięciodwuletniego kapitana Aleksandra Grossa, który ma dziesięć lat doświadczenia, ale leciał do Barcelony tylko raz.
Smooth enough for you?
Gładki lot?
So far.
Na razie.
It's a bit bumpy back here.
Z tyłu trochę rzuca. czterdziestojednoletni drugi pilot Murat Itkułow jest drugą parą oczu kapitana.
Then you better tighten your belt, huh?
To lepiej zapnij pas. Samolot wiezie uczniów szkoły i ich rodziców na wycieczkę do Hiszpanii. Nielsen nadaje mu kod transpondera.
Bravo Tango Charlie two nine three seven, squawk uh, seven five two zero.
Bravo Tango Charlie dwa dziewięć trzy siedem squawk. Tymczasem załoga Airbusa chce potwierdzić instrukcję lądowania.
Yes, I expect so. Call you back shortly.
Tak sądzę, zaraz cię wywołam. Aerolloyd jeden jeden trzy pięć, proszę niżej.
Aerolloyd one one three five, descend flight level seven zero.
Aerolloyd jeden jeden trzy pięć, zniżaj poziom lotu siedem zero. Zniżam poziom lotu siedem zero, Aerolloyd jeden jeden trzy pięć. Airbus zbliża się do lotniska. Nielsen dzwoni do tamtejszej wieży, aby go przekazać.
The desired connection is not possible.
Połączenie nie może być zrealizowane. Nie może się połączyć.
Find me the number for Friedrichshafen Tower.
Znajdź mi numer wieży Friedrichshafen.
The desired connection is not possible.
Znów próbuję.
This isn't working either.
Please check the number.
Tak, też nie.
Aerolloyd one one three five?
Aerolloyd jeden jeden trzy pięć, Aerolloyd jeden jeden trzy pięć, nadawaj.
I lost my phone connection with Friedrichshafen.
Nie mam łączności z Friedrichshafen.
Can you please call them on one two four decimal three five and tell them you're coming I L S two four with twenty miles now?
Wywołasz ich na jeden dwa cztery kropka trzy pięć. Powiesz, że podchodzisz A L S na dwa cztery. Zrobi się. Dzięki. Przekazawszy Airbusa, Nielsen wraca do pasażerskiego Tupolewa lecącego na zachód i do towarowego Boeinga lecącego na północ. Zauważa, że obie maszyny są na trzydziestu sześciu tysiącach stóp.
Controllers will react.
Wówczas kontroler reaguje, zadba o właściwą separację.
They will do something to separate aircraft.
Tupolew wkrótce ma się zniżyć na trzydzieści pięć tysięcy stóp.
Bravo Tango Charlie two nine three seven, descend flight level three five zero.
Bravo Tango Charlie dwa dziewięć trzy siedem, zniżaj poziom lotu trzy pięć zero.
Expedite, I have crossing traffic.
Przyspiesz, mam ruch kolizyjny.
Descending an aircraft is an automatic response for air traffic controllers because descending is a lot easier than climbing.
Kontroler z zasady poleca się zniżyć, ponieważ zniżanie się jest łatwiejsze niż wznoszenie się. To najprostszy sposób na rozwiązanie konfliktu.
It's the easiest way to solve a conflict.
Bravo Tango Charlie two nine three seven, descend level three five zero.
B T C dwa dziewięć trzy siedem, zniżaj poziom lotu trzy pięć zero.
Expedite descent.
Przyspiesz zniżanie. Przyspieszyć zniżanie trzy pięć zero.
Charlie two nine three seven.
Yes, we have traffic in your position now at three six zero.
Mam ruch na twojej pozycji na trzy sześć zero. Zurych tu Aerolloyd jeden jeden trzy pięć.
Yes, go ahead.
Nadawaj. Połączyłem się z lotniskiem Friedrichshafen. W chwili, gdy załoga Aerolloyd się odmeldowuje.
Affirm, bye-bye.
Przyjąłem, papa. Boeing znika z ekranu kontrolera, tak jak echo radarowe Tupolewa.
Bravo Tango Charlie two nine three seven.
B T C dwa dziewięć trzy siedem. Kontroler Peter Nielsen stracił łączność z dwiema maszynami lecącymi nad południem Niemiec.
Bravo Tango Charlie two nine three seven.
He called the aircraft and got no response.
Wywoływał samoloty. Nie odpowiadały.
He must have understood that it was a collision.
Musiał zdać sobie sprawę z tego, że się zderzyły. Ludzie z okolic Überlingen widzą na niebie płonące szczątki. Duże fragmenty obu maszyn spadły na ziemię. Widziało to mnóstwo ludzi.
Und dann hat es einen kurzen Knall gemacht und dann sind drei glühende Teile aus der Wolke rausgetreten und sind langsam
Usłyszałem huk i zobaczyłem trzy płonące fragmenty samolotu, powoli spadające na ziemię.
Einen sehr grellen Blitz und dann war schon vorbei.
Ostatni fragment wybuchł po zderzeniu z ziemią. Ekipy ratownicze zjawiają się po kilku minutach. O świcie przybywają śledczy z niemieckiego Federalnego Biura Badania Wypadków Lotniczych, B F U.
At the accident site, just document uh, what the wreckage uh, tells you.
Zaczynamy od oględzin wraku i sporządzenia dokumentacji. Szczątki Tupolewa leżą w czterech różnych miejscach.
There would be maybe a hundred meters between some parts.
Niektóre fragmenty dzieliło sto metrów. To jasny znak, że Tupolew rozpadł się w powietrzu.
So it clearly indicates that there must have been an in-flight breakup of the Tupolev.
Większość szczątków Boeinga leży w lesie obok wsi Teisersdorf, ale brakuje jednej sekcji.
The only part of the Boeing that was missing was the vertical tail.
Nie było tam statecznika pionowego.
And this later has been found together with parts from the Tupolev, indicating that the collision took place between the two aircraft.
Znaleziono go dopiero później wśród szczątków Tupolewa. To wskazywało na kolizję tych dwóch samolotów. Zginęło siedemdziesiąt jeden osób.